Na czele maszeruje szwadron Kawalerii Wojska Polskiego. Szwadron wchodzi w skład batalionu reprezentacyjnego Wojska Polskiego i spełnia w nim funkcje szczególne. Jedną z tych funkcji jest asysta prezydentowi państwa w jego oficjalnych przemieszczeniach się na najważniejsze uroczystości. Za szwadronem Kawalerii Wojska Polskiego maszerują pododdziały tworzące szwadron Kawalerii Ochotniczej. A oto w centralne miejsce placu Marszałka Piłsudskiego wjeżdża przepiękne lando wiozące gości szczególnych. Otóż w towarzystwie zasłużonych weteranów Kawalerii Polskiej na uroczystość przybyła pani Karolina Skowrońska, prezes Fundacji na Rzecz Tradycji Jazdy Polskiej. Decyzją kawalerzystów II Rzeczpospolitej pani Karolina Skowrońska ma prawo posługiwać się tytułem rotmistrza. A szwadron Kawalerii Ochotniczej sformowany został na dzisiejszą uroczystość przez <clears throat> Stowarzyszenie Szwadron Rzeczpospolitej Polskiej w barwach pierwszego Pułku Ułanów Konnych, w barwach pierwszego Pułku Ułanów Krechowieckich, w barwach 9. Pułku Ułanów Małopolskich, w barwach 5. Pułku Strzelców Konnych oraz jako pododdział ogólnokawaleryjski.
Ponadto ognisko Hubert, sekcja 3. Pułku Szwoleżerów Mazowieckich, występuje w barwach tego pułku. Reprezentowane są również 8. Pułk Ułanów księcia Józefa Poniatowskiego, 10. Pułk Ułanów, 12. Pułk Ułanów Podolskich, 13. Pułk Ułanów Wileńskich i 3. Pułk Strzelców Konnych.